Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo.
Start right away. My name is Antal Posthumus.
Zacznę od razu.
I'm from the Netherlands.
Nazywam się Antal Posthumus.
I'm representing Posthumous Archive of Archiving, and my role was published as the co-author of a guideline for archiving government websites.
Reprezentuję Krajowe Archiwa w Holandii i jestem współautorem wytycznych dotyczących archiwów sieci.
And I'm part of my role is also a team member on the implementation project of this management of archived government websites.
Również zajmuję się wdrażaniem projektów do nadawania dostępów do stron, do archiwum stron internetowych rządowych.
But everything you have heard today is a result of team effort, of course.
Ale oczywiście to, że tutaj dzisiaj jestem i to, o czym będę do Państwa mówił, to jest efekt działań całego zespołu.
I'll click here to our short program. It's a short program, and our information our role.
To jest bardzo krótki program. Przejdę, pokażę Państwu moją agendę i powiem Państwu o tym, że doszliśmy tutaj dwiema drogami.
Two roles actually. At Knowledge Center for archiving and official archive for the Dutch central government organization, the Public Records Act, and
Stworzyliśmy oficjalne archiwum treści publikowanych przez rząd. Jest to regulowane specjalną ustawą i ta sama ustawa też reguluje
by the same law, government organizations and the Netherlands ministries and agencies are responsible for keeping website information they manage in what we call sustainable accessible state.
to, że instytucje, ministerstwa, inne instytucje z administracji publicznej muszą zadbać o to, aby
And here you also have a link if you look at our role as a knowledge center, because one of the main roles is providing advice and issuing guidelines on how to keep records and collection
dane publikowane w sieci były utrwalane. Zawarłem tutaj również link w mojej prezentacji później do tego,
in sustainable accessible states of government agencies.
do informacji, ponieważ żeby każdy mógł sprawdzić, jak te agencje wypełniają swoje role.
And for the specific domain of web archiving, our role is in part of creating a collection of archived websites by selecting and archiving contents ourselves.
A nasza rola polega na tym, że wybieramy konkretne treści i to jest główna różnica, ponieważ to my wybieramy te treści, które mają zostać zarchiwizowane.
And I think that's a big difference with a lot of other national archives, national libraries and other national heritage as we've already seen today, of course.
Zwykle biblioteki narodowe i inne instytucje pamięci narodowej, tak jak już dzisiaj słyszeliśmy i widzieliśmy, większość z nich
Most of them form these collections based on a organization, theme, or event-specific selection policy, and have outsourced the process to do it in-house, which we don't, as you will see later on.
formułuje te treści w oparciu o konkretne polityki, które opierają się na danych wydarzeniach albo innych zasadach. Natomiast my tego nie robimy i zobaczą Państwo za chwilę.
So we had to create some basic conditions for our project implementation.
Że musieliśmy stworzyć jakieś podstawowe warunki naszego projektu.
Guideline 2018 was a very important part, here you see the knowledge center role.
W 2018 roku opublikowaliśmy takie wytyczne dotyczące archiwizacji stron internetowych rządowych.
But it's also a form of, for us, operating in the front line, in
To jest też taka forma, w jaki sposób my możemy działać na froncie, na przedzie, jak możemy być w awangardzie tutaj tego, aby
historical blueprints layout of the archive process this guideline. Another important aspect of the implementation project is also serving our designated communities conducting interviews with them, to get a clear idea of what our users will expect when using the archive website, what kind of they would like to them finding there.
tworząc wytyczne, tutaj też kształtujemy ten proces w całym kraju. Przeprowadzamy wywiady ze społecznościami, z użytkownikami, żeby dowiedzieć się tego, czego oczekują użytkownicy od tych archiwów, ponieważ chcemy zaproponować im produkt, który rzeczywiście będzie im potrzebny.
And also a specific group also researchers and how they want to approach the data.
I oczywiście przeprowadziliśmy również wywiady z badaczami.
But why this guideline? I actually want to stress on the first point, because websites are our primary source of communication with government agencies.
Po co w ogóle tworzyć takie wytyczne? Chciałabym podkreślić taki najważniejszy punkt. Chodzi o to, że strony internetowe to jest taki główny, pierwszy punkt kontaktowy z agencjami rządowymi.
For quite some time now, but we cannot stress too often.
Oczywiście bardzo często obywatele w ten sposób przede wszystkim się kontaktują z agencjami rządowymi i tam szukają informacji, ale jest też pewien polityczny aspekt.
But there's also a political dimension to this, because we got a guideline commissioned by our Minister of Education, Science and Culture, of which we are a ministerial agency.
Jesteśmy agencją ministerialną i organizacje rządowe ze swojej strony zostały zobowiązane do tego, aby utrwalać takie informacje
And the government organizations on their part also given some new commissions the Chief Information Officer of to actually start archiving
i żeby zacząć rzeczywiście archiwizować dane rządowe, które są publikowane na stronach internetowych.
websites. And to be sure, this is the information we're actually talking about.
I właśnie o tym rozmawiam.
The Amsterdam homepage, the information public services on the website homepage, and we will do apply for these as a citizen.
Chcę Państwu pokazać. To jest strona internetowa Urzędu Miasta Amsterdam i tam obywatele mogą korzystać z tej strony, aby złożyć wnioski w różnych swoich urzędowych sprawach.
The same example available in our nothing to do with the Dutch. The same thing, public services, application based on citizen conditions, on which you can apply for these.
Podobnie wygląda to w Polsce. To jest strona, na której warszawiacy mogą złożyć wnioski.
And the citizens base their decisions and actions indeed on on these information.
Więc obywatele opierają swoje decyzje w oparciu o informacje, które pojawiają się na takich stronach, a informacje na takich stronach się często zmieniają, dlatego ważne jest to, aby te informacje nie znikały, żeby cały czas można było poddawać je ocenie.
And information changes regularly, so really important that information remains accessible for government organizations, but also for citizens in any dispute or any issue.
Więc jeżeli na przykład dojdzie do sporu, jeżeli obywatel chciałby pozwać państwo czy miasto o to, że został wprowadzony błąd, no to przecież musimy mieć jakieś podstawy, na których byśmy mogli procedować.
Here's another example of the Dutch central government. Information of Dutch state landings on the MH17 downing above Ukraine by Russia in 2014.
Tutaj widzą Państwo informacje dotyczące zestrzelenia samolotu
And this is really, the official channel from the official standpoint was
na terenie Ukrainy przez rosyjskie służby.
here you can see the importance of important information shortly.
I widzimy, jeżeli mamy do czynienia z takimi ważnymi informacjami, no to widzą Państwo teraz dokładnie, dlaczego ważne jest ich archiwizowanie, tak abyśmy mogli do nich się odnieść również w przyszłości.
To assess but it's want to be sure that researchers know that this information was actually published by the Dutch government and actually was not caused or accidental.
To jest ważne, żeby badacze też wiedzieli, że takie informacje zostały opublikowane przez władze niderlandzkie.
And there's a lot of important things in the guideline.
I to jest dowód, który na to wskazuje.
I really name a few. The thing I like to stress today because about the project
A teraz, co jest ważne jeszcze w ramach tych wytycznych, to co ja bym chciał podkreślić z perspektywy wdrożenia projektu, ważne jest to, że te wytyczne muszą być wykorzystywane jako lista wymogów w czasie
the implementations, because these guidelines are also used as a list of requirements in a public European tender this year, actually, which was also awarded this year, with the objective of this tender Create the central harvesting platform for the Dutch central government, which
przetargów. A zatem są określone wytyczne regulujące przetargi i
on the central website. It was awarded to a company called GPW Cross Media, also known as
przepraszam, został ogłoszony przetarg, w ramach, do którego zgłosiło się kilkanaście firm i my wygraliśmy ten przetarg,
and we actually here example how we are archiving and able to implement
i dzięki temu możemy teraz tworzyć te archiwa treści rządowych.
archiving government websites. So the project implementation, it's nice that government organizations start harvesting, but we have to look at the solutions that you mentioned
A zatem przejdę do wdrażania projektu. To dobrze, że w ogóle zaczęto zbierać, że zaczęliśmy zbierać te treści, ale teraz
and or translate them into permanent content. So in 2019, we started project implementation, which was executed by multidisciplinary team consisting of a conservation officer, a record keeping advisor, me,
zastanówmy się nad tym, jak można utrwalić to na dłuższy czas, jak ten proces może zostać utrwalony. Otóż mamy zespół składający się z doradców, z ekspertów.
an information analyst, I say already, the of Ecocode, collection manager, and the of our organizational website, and of course a project leader company.
Ja jestem jednym z tych właśnie doradców. Mamy zarządzę też zbiorów i oczywiście project managera, czy też menadżera zespołu.
And we had a broad scope. There are a lot of aspects which we already saw today.
Nasz zakres jest bardzo szeroki.
I'd like to stress the fourth one, that is the baseline of our implementation project is very important workflows for now, and anything that you will find that differs or misses when implementing archive websites that we will develop or will add to this current deployment.
Już Państwo widzieli część już pokazałem dzisiaj. Chciałabym podkreślić to, że nasze najważniejsze zadanie polega na tym, aby stworzyć takie archiwum, które mogłoby cieszyć się zaufaniem naszych obywateli.
This is a high-level architecture overview. We have our new background system, two components that manage metadata and
To jest architektura przedstawiona na tym slajdzie. Przede wszystkim najważniejsze są tutaj dwa składniki, czyli zarządzanie metadanymi i
presentation versions, which they push amongst other things to our website immediately.
prezentacja wersji różnych danych.
And here you see all some you see also something that differ from this general workflow, born digital chain.
I tutaj widzą Państwo też coś, co rozróżnia nas na tle innych łańcuchów roboczych.
Challenges and results that we encountered.
A teraz jakie są wyzwania i jakie efekty osiągnęliśmy?
I did this presentation a month ago also.
Przygotowywałem tę prezentację miesiąc temu, a zatem powinienem pewnie trochę zaktualizować jej treść.
I probably kill some of my darlings to stress some other points today. So to run through of these, metadata, our national metadata schema is subject to the Private Office Administration directives technical data to present finally on our website.
Więc metadane. Istnieje schemat obejmujący metadane na poziomie narodowym u nas, i tymi wytycznymi musimy się kierować.
A very specific problem non-identification of .gz file. The GZ extension stands for gzip, which is commonly used for compression of files.
Tutaj kolejnym wyzwaniem jest też brak identyfikacji plików ARC-GZ.
But it wasn't identified by our Droid tool in our eDepot
Ale tak naprawdę Droid tego nie zidentyfikował i to jest właśnie to wyzwanie.
by Droid in the 10.11 version. And that is the difficulty because of
Więc to jest ta trudność, bo na podstawie tego rozpoznania
based on the identification of the file format, our eDepot runs some tasks.
wykonuje się kolejne zadania, więc jeżeli nie mamy danych, nie mamy określonych formatów plików, nie możemy nad nimi pracować, wówczas nie jesteśmy w stanie wykonać kolejnych działań.
So if you don't have any file format, you won't be able to start or validation for a certain material for a certain file format. So we got in touch with the OPF, and of course we've escalated this time to our eDepot center,
A więc już zajmujemy się tym problemem i mam nadzieję, że wkrótce zostanie on rozwiązany.
which also led to another finding that we don't have a built-in validation tool in our eDepot.
Powinienem Państwu również powiedzieć, że
Because we're on the receiving end of things and we don't create raw files at all, we ask ourselves the question, what is a valid raw file?
ponieważ my niczego nie tworzymy, tylko w zasadzie otrzymujemy dane, więc musimy się zastanowić nad tym, czy dany plik Work jest istotny, czy nie.
What means the format or if it isn't, what are the effects on later on our processes?
Musimy oczywiście tutaj dokonywać jakiejś walidacji tych plików
So we sidestepped the idea from our project and actually ran some tools and using the output of WorkCat recently.
i zdecydowaliśmy się na to, aby wykorzystywać pewne narzędzia zewnętrzne, JWAT, WorkKit i WorkIO między innymi.
Because it was JWAT, WorkCat, and WorkIO. And we actually created an information sheet on the output and use of these tools.
Stworzyliśmy nowy arkusz informacyjny dotyczący wykorzystywania tych narzędzi w tym zakresie.
Yeah, then the viewing, the access part of it.
Teraz jeśli chodzi o dostęp,
We have a OpenWayback viewer in our eDepot, it's off the shelf, but that was in the configuration version of the So, and in the coming updates of our eDepot software, that will not be available yet.
mamy tutaj do czynienia z Open Payback Viewer, ale będziemy aktualizować nasze oprogramowanie i wówczas nie będzie to już dostępne.
So we also installed, tested the pre-configuration of OpenWayback, install Wayback, and Python Wayback, and actually we chose to install Python Wayback also because of the US research that showed us that the transformation from OpenWayback to Python Wayback was highly significant.
Dlatego zainstalowaliśmy prekonfigurowany OpenWayback i Python Wayback i zdecydowaliśmy się jednak wybrać Python Wayback, ponieważ badania pokazują, że ten Python Wayback będzie bardziej efektywny w naszej społeczności.
But our eDepot didn't allow an external viewer to be connected to it, as Python Wayback
Ale nasz IDV nie zezwolił na połączenie tego programu
lose from the eDepot in our infrastructure, which led to copying data from the eDepot to Python Wayback to get Python Wayback index to work files and work files.
i dlatego dane z IDP będą kopiowane do Python Waybacka, żebyśmy mogli uzyskać dopiero indeks Python Wayback i dopiero później przechodzimy do plików Work.
So those we considered annotation copy and from the eDepot as master data. Search options. Which search options shall we submit to our agencies?
Teraz opcje wyszukiwania.
At the moment, we just provide text search to metadata only, and we will develop a full text search as part of our general full text function for all the archive format material in our eDepot.
No cóż, co mogę tutaj powiedzieć? Na tę chwilę oferujemy wyłącznie wyszukiwanie metadanych, w formie metadanych i mamy również taką ogólną funkcję wyszukiwania pełnego tekstu, ale w przyszłości planujemy rozwinąć tę funkcję.
So that's a thing in the future. And here you see some other And there are many, many more as seen here on today.
Tutaj są jeszcze kolejne aspekty. Oczywiście mógłbym cały dzień mówić o tym, jak pracujemy.
We offer raw harvest data or work on our operating platform.
No muszę powiedzieć Państwu, że oferujemy między innymi dane surowe, dane w wersji RAW.
And two things I'd like to share some insights on with you are the last ones, non-harvestable content.
Chciałbym też powiedzieć Państwu o tym, że o treści, której nie da się zebrać.
In our guidelines, we ask our producers to register which web pages contain content that was not harvested, mostly dynamic content, social assets, so dynamic educational content, new content.
Otóż rejestrujemy, które strony internetowe zawierają treści, które nie zostały zebrane, zgromadzone, czyli to są jakieś zawartości dynamiczne.
We know this is a lot of work and we ask a lot of from our producers, but
I wiemy, że to wymaga wiele pracy,
last 3 to 4 months, we're getting figures from these our producers that
ale przez ostatnie 3 do 4 miesięcy otrzymywaliśmy dane liczbowe od producentów, którzy
they were checking like 330 websites from 2 ministries manually, only on this aspect of non-harvestable content, and it took 10 persons 3 to 4 months 330 websites to check this manually.
i się okazało, że musieliśmy sprawdzić 330 stron internetowych rządowych pod kątem właśnie tych danych, których nie dało się zebrać. 10 osób pracowało na tym przez 3 do 4 miesięcy.
Considering that the harvesting platform harvests 1,500 websites, but if you multiply this impact by 5, so this will be the way we'll proceed.
Wymagało to pracy manualnej, było to bardzo wymagające. I wszystkich stron internetowych, które należałoby zebrać, jest 1500, a należałoby tutaj to przemnożyć razy 5, ze względu na to, że te dane się zmieniają.
This is really, really certain. But this is the step we've taken, and we now take some concrete figures about the impact of such a measure.
Więc jak to dalej się rozwinie, no nie jestem pewny, ale muszę powiedzieć, że już zaczęliśmy tę pracę i już otrzymaliśmy wstępne dane, jak te prace postępują.
And to end with the last point is actually down there at the podium, is the legal aspect of things.
A tutaj ostatni punkt, o którym chciałem powiedzieć na tym slajdzie, to jest aspekt prawny.
One thing that was developed is a legal review tool, a document consisting of questions and information as part of the assignment linked to the Chief Information Officer of the Central Bank.
Chciałem tutaj powiedzieć o takim dokumencie, który zawiera pytania i informacje, które zostały skonsultowane również z Europejskim Urzędnikiem do Spraw
It's sort of a self-assessment tool for government organizations to ask questions about legally sensitive information that is found on their website.
Informacji Wrażliwych, które znajdują się na stronach internetowych.
And if they find it, they can take measures accordingly.
A zatem, jeżeli takie informacje są znajdowane przez naszych pracowników, wówczas należy je konsultować z odpowiednimi urzędnikami.
You see here AVG, but that is the Dutch equivalent of the MVR legislation. That is a tool that was
Następnie mamy tutaj skrót AVG.
developed by government organizations, or actually a legal consultancy firm, but for government organizations.
To jest taki przepis, który został utworzony przez podwykonawcę agencji rządowych.
But at the moment, we're also looking at transfer of websites of a specific government organization, and they have made use of a lot of photo material our Dutch National Press Agency.
I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że mamy do czynienia tutaj ze stronami internetowych konkretnych agencji rządowych i niektóre wykorzystują bardzo dużo zdjęć z agencji prasowej.
You can compare that to AP, Reuters, or I don't It's called PAP here in Poland, and they have copyright material.
Wydaje mi się, że w Polsce ta agencja nazywa się PAP, mamy oczywiście też Reuters na świecie i tak dalej.
And we've entered in a dialogue with the organization, the press agency, on which risks do we see if we transfer, publish this information again.
I właśnie należy tutaj pojawia się kwestia praw autorskich. A więc otworzyliśmy dialog z agencją prasową dotyczącą tego, jakie ryzyko widzimy po publikacji takich informacji, po nowej publikacji.
And because of that we don't, that Google doesn't index our
Google nie indeksuje naszych treści,
content, so also Google won't index these websites that will be transferred and they have access to.
więc nie będzie indeksował też tych stron, które zostają przenoszone do nas, do archiwum.
And Google also does not index the photos.
I Google też nie indeksuje tych zdjęć.
This National Press Agency doesn't see a lot of risk in that, so that won't be utilized by users to publication of their own.
Ta agencja prasowa nie widzi ryzyka z tym związanego w związku z tym, a więc raczej te zdjęcia nie powinny być wykorzystane ponownie przez użytkowników jako ich własne.
So we have one instance, but this, of course, we document and formalize these agreements, but of course we put them to a higher level apply not for all the time transfers for other government organizations.
Oczywiście podpisywaliśmy umowę w tym zakresie, aczkolwiek też nie jesteśmy w stanie zrobić tego dla każdej z organizacji.
But that's just one supplier of this material.
Ale to jest tylko jeden taki przypadek, a oczywiście na tej stronie jest wiele innych zdjęć czy obrazów.
There's also a lot of photos on this website, and that's always a problem because maybe they ask for a kind of compensation after transferring and publishing these website.
Nie wiemy, co się stanie. Być może autorzy tych obrazów będą później występować do nas z roszczeniami.
But we enter a dialogue with them, and if there is indeed a ruling that cannot be compensated in any way, that will be a reason for us not to publicly make publicly accessible these materials, and maybe only on references based on
Dlatego staramy się nawiązywać dialog z właścicielami tych praw autorskich, tak aby ustalić już na początku, czy dany materiał może być zarchiwizowany i udostępniony publicznie, czy nie.
But that's something that we will find out in the near future.
Ale to jeszcze musimy ustalić to w przyszłości, ponieważ te rozmowy się wciąż toczą z właścicielami praw autorskich.
Dialogue ongoing. So those were the aspects I wanted to share some insights on with you today.
A zatem to są te aspekty, które chciałem Państwu przedstawić.
This is a inspiration for us, for our minimal viable
As
To jest dla nas
product if they want to look at the project.
inspiracja, minimalną wersję produktu.
Already, this is GWP, our website and here you see a homepage of GWP Trust, where I work.
To jest GW Cross Media i mam nadzieję, że niedługo będziecie można zobaczyć już końcową pracę.
It's they have created on the left column a calendar which you can click on for of this archive website, and you see also a search bar.
Widzicie, po lewej stronie macie taki kalendarz i tym sposobem możecie przeszukiwać naszego archiwum i też mamy taki pasek do wyszukiwania.
This is the minimum kind of usability we also want to offer to our users.
To jest taka minimalna użyteczność, którą chcielibyśmy oferować naszym użytkownikom.
And we have a project. Here you see a beta version of the website of a victim support organization
Tutaj widzicie beta wersję strony organizacji wspierającej ofiary
within our Our own website with a small calendar, and above you also see the path of how it's been situated in electronic finding aid.
wewnątrz naszej własnej strony, takim małym kalendarzem, a powyżej widzicie też ścieżkę, jak to jest
And yeah, this is what we are working on and what we have realized that we have.
możliwe do znalezienia. Nad tym pracujemy i zdaliśmy sobie sprawę, że no jeszcze przed nami troszeczkę, żeby to...
And this, no, there were some lessons learned, some general lessons learned, but the most important part, I think, for National Archives is see the role as archive institutions operating in the forefront with advising and providing guidelines.
I to było tyle, a nie, jednak jeszcze nie. Jeszcze mam kilka lekcji, które żeśmy się nauczyli. Wydaje mi się, że ważne dla archiwum jest to, żebyśmy widzieli archiwa jako instytucje, które są doradcami, które dostarczają instrukcji.
We learn a lot in contact with government organizations, but also it's a means of influencing the archival process and helping the archival process, in other words, operating the material that we see.
Naprawdę dużo się uczymy w kontakcie z organizacjami rządowymi, ale też musimy pamiętać, żebyśmy korzystali z tego, żeby te środki archiwalne były popularyzowane, żebyśmy też wiedzieli, żeby inni wiedzieli, jakiego rodzaju treści mają nam przekazywać.
And that's it.
Dziękuję bardzo.
Czy zarchiwizowane witryny są w jakiś sposób powiązane z pozostałymi archiwaliami wytwarzanymi przez urzędy?
If I understand correctly, what will happen is that a link to our web archive will be provided on the live website, but there will be
Jeżeli rozumiem to dobrze, to co się wydarzy, to będzie link do naszego archiwum, który będzie dostępny na stronie, która będzie jeszcze działała, ale
The
pytania jest takie, że te archiwizowane www, czy one są polinkowane z archiwami, które są produkowane przez jakieś instytucje.
If I understand well, yeah.
Jeżeli ja rozumiem to pytanie dobrze, nie wiem.
Well, as with other countries, there's quite a clear separation between archives and library and National Archives.
Jeżeli chodzi o inne kraje, jest duża separacja pomiędzy archiwum i biblioteką, więc nie ma połączenia tam.
So there's no linkage there. Not
Nie, nie ma.
on the archive level, but we, of course, we are interacting with them and contact with them and communicating with them.
Nie na poziomie archiwum, ale oczywiście jesteśmy w kontakcie i się komunikujemy.
So that's definitely there.
Więc na pewno to tam jest, ale
And for now, because the state of where we're at the moment, there we don't have protocol installed or something, so we don't find role for archive not yet.
tam, gdzie jesteśmy teraz, my nie mamy takiego protokołu żadnego, więc nie jesteśmy wyszukiwalni. Jeszcze nie, to nie jest ten czas w naszym rozwoju.
And because this is implementation project, and because it's a walking platform, we just live this year, we're not yet live, but in coming year, we hope we will be that when our archive maybe next year or maybe later, as we decide our repository is linked with
Ponieważ to jest projekt dopiero wdrażany i ponieważ jesteśmy dopiero platformą, dopiero się otworzyliśmy dopiero w tym roku, więc jeszcze nie jesteśmy live, nie jesteśmy dostępni, ale w przyszłym roku wejdziemy, być może wtedy będzie to możliwe, może w przyszłym roku albo za rok. Być może nasze repozytorium będzie połączone ze stronami na przykład biblioteki.
Niestety mówca nie używa mikrofonu, więc nie słyszymy, co mówi.
So our director, which is the highest
Czyli nasz dyrektor, który jest najwyższym specjalistą w tej dziedzinie, no jednym z najwyższych może, powiedział nam, że to jest niemożliwe, żeby powiązać tego rodzaju linki.
one of the highest, told us that it is just impossible link this kind of generalnie nie można robić. Jeżeli to pytanie, które przetłumaczyliśmy, zostało dobrze przez nas przetłumaczone, to jeszcze dodatkowo komplikacje stanowi fakt, że po prostu to jest niemożliwe ze względu na ani potrzebne, a też niemożliwe, pan powiedział, ze względu na co?
Niepotrzebne.
Bo ze względu na to, że systemy na to nie pozwalają, czy...
Tak, dwie różne rzeczy. No, mówimy o archiwizacji internetu i mówimy o archiwizacji naturalnych dokumentów elektronicznych.
Okej, czyli to są dwie zupełnie odseparowane systemowo rzeczy. Stąd twoja odpowiedź, że po prostu to, że tego nie robicie, no bo się tego nie robi, tak? Bardzo proszę.
Just a small.
Taki mały komentarz, nie pytanie. Protokół Memento jest używany, żeby używać go w archiwach w niektórych punktach, ale to nie oznacza, naprawdę to nie oznacza, że te zbiory, i jak tutaj pan dyrektor powiedział, że byłoby sensowne ich łączenie. To może być w przyszłości jakiś cel, żeby stworzyć takie zbiory, które będą pozyskiwalne w takim sensie tego protokołu Memento. Ale chciałbym zapytać o twoją opinię, czy byłoby dobrym pomysłem, żeby budować połączenia w archiwum, archiwum, w archiwum, w archiwum, w archiwum. Ja wiem, że ten cały koncept i te aspekty są różne. A moje drugie pytanie jest takie, jakiego rodzaju planów macie na kolejne rok czy 2 lata?
To start with the last question, there will be a pilot project with this platform
Żeby zacząć od ostatniego pytania, będzie projekt pilotowy z naszą platformą, kiedy już rzeczywiście będziemy mogli mieć strony, które będziemy mogli włączyć w nasz proces i zobaczyć, co tak naprawdę się dzieje.
process see what actually happens. We already discussing things with them, and we already installing things and
My już z nimi dyskutujemy i już instalujemy niektóre rzeczy, tworzymy instrukcje i tworzymy archiwa
according to the guidelines.
zgodnie z tymi instrukcjami, ale koniec końców zawsze są jakieś błędy, zawsze są jakieś rzeczy, które trzeba jeszcze poprawić. Więc to jest nasz plan na najbliższy rok i zaczęliśmy już zbieranie. Mam już chyba 3 i 4 organizacje. Wydaje mi się, że będzie ich tylko więcej. A mógłbyś powtórzyć pierwsze pytanie jakoś w skróconej wersji, przepraszam? I jaki jest wasz Memento protokół? I pomysł na łączenie archiwów bibliotecznych i archiwów. Jakie są wyznaczne dotyczące za zbiorów? Nawet gdyby to miało być do wykorzystania tylko na terenie biblioteki, być może byłoby to bardziej przydatne, gdyby można było pozyskiwać te informacje. Tak, wydaje mi się, że to jest piękne rozwiązanie techniczne, żeby pokonać te różnice poprzez powiązanie tych wszystkich kolekcji bez względu na politykę, która ma miejsce.
By linking all these collections without any politics.
Więc wydaje mi się, że to jest ładny sposób, tak.
Od naszego widza, jakiego narzędzia używacie do gromadzenia witryn internetowych?
The central hosting platform, GW Cross Media does use
GW Cross Media używa Heritrix, a do tego, co wam powiedziałam, to oni używają Open Wayback, żeby wyświetlać.
I just showed you. They use Open Wayback. Olympus has not
Oni jeszcze nie zaczęli się przenosić do PiWebu, ale planują to zrobić.
And I don't know their business model in depth, but I think that they use certain things.
Nie wiem, jaki jest ich model biznesowy tak dokładnie, ale wydaje mi się, że oni część rzeczy jakby oni włączają wszystkie narzędzia, żeby stworzyć bardzo takie archiwa wysokiej jakości i oni wchodzą w kontakt i w dialog z właścicielami stron internetowych, jeżeli widzą, że jakieś treści nie zostały zebrane ze względu na jakość,
They deploy all kinds of tools that are available to create websites. There's also go into contact and dialogue with owners of the website. They see the quality control that some content wasn't then they see for an extra amount of money, an extra things they can make the quality better of the website.
to mówią im, że za na przykład jakąś tam kwotę czy coś mogliby zrobić, podnieść jakość swojej strony.
So there's a lot of things possible, but they are possible.
Wiele rzeczy jest możliwych, ale oczywiście one kosztują.
Yeah.
No tak, to chyba to jest moja odpowiedź.
That's actually what my answer is.
Z sali.
I just wanted to ask from the perspective of the state or in your
Chciałam spytać o perspektywę Archiwum Narodowego kraju. Jak pracowaliście daleko z innymi organizacjami, współpracowaliście z bibliotekami na przykład, bo mówiłeś o tym, że były jakieś rozmowy pomiędzy instytucjami, ale czy była jakaś głębsza współpraca?
No, to be honest, no, because we have such different policies in approaching just actually
Nie. Jeśli mam być szczery, to nie, bo my mamy tak różne polityki, jeżeli chodzi o podejście do zarządzania zbiorami i tworzenie tych zbiorów.
controlling of collections. And we're actually using the law, of course, for documenting government records and library.
My jesteśmy takim... My zbieramy te egzemplarze takie prawne, my jesteśmy obowiązani prawem, a oni nie mają takiego obowiązku.
We have to deal with and we're on the and things with websites for local institutions and government records, and we have to keep those records 10 or 20 years.
Więc my zbieramy strony, zbieramy zapisy rządowe i przenosimy je. Musimy je utrzymywać przez przynajmniej 20 lat, ale są sieci dla instytucji, które zajmują się dziedzictwem narodowym w Holandii i tam rzeczywiście rozmawiamy, dyskutujemy koncepty, różne podejścia, ale
Nevertheless, there are networks of institutions contact. So we think together about on, but in our workflows, in library workflows or
jeżeli chodzi o naszą codzienną pracę,
managing, no, there's not really close contact.
to tak naprawdę nie mamy bliskiego kontaktu.